Siema widzowie. Ogólnie to jest drugi odcinek z, wiecie, z tej gry o bananie. Ogólnie jeszcze dzisiaj być może będzie ten odcinek, gdzie trzeba się schować, ale, ale problem w tym, że chciałem zrobić przycięcie i przez przypadek zrobiłem zakończenie filmu. Więc to jest kontynuacja. Dosłownie kilka sekund po tym, jak wyłączyłem nagrywanie, nagrywam ten drugi odcinek. Ale wstawił on się pewnie dużo później. Teraz, hmm, co, jaką by tutaj sobie... Dobra, banana pod parasol. Ucieczka oczywiście. Kurde, miało być przycięcie, było zakończenie. I dzisiaj być może będą nawet trzy filmy. Łącznie z tym. O, będę polować. Widzowie, będę polować. Jestem bananem. Ostatnio jak byłem bananem, to mi bardzo dobrze szło. Tutaj mam skórki, pułapki. Naprawdę widzę, jak właśnie pewnie widzicie, jest to bardzo podobne do Pigi. Pigi. Dobra, ktoś już tu... Nie, nie, nie. Dobra, postawiłem tu pułapkę. Sprawdzam tu wenty. O! Jest ktoś? Nie no i co, myślisz, że mi tak ucieknie? Dobra, jedno życie ma. O, kolejny ktoś. Dobra, jeden pokonany. Już jeden nie żyje. Jeden zabity. O, ktoś się chyba potknął. Tak, ktoś się potknął. Idę tam szybko. To... Nie, no ja ją widzę. Ona tutaj jest przecież. A nie, to jednak on. Nie, no ja cię widzę, chłopie. Ja cię, chłopie, widziałem przez te szpary. Chłopie, ty się przede mną nie ukryjesz. Dobra, kolejny zabity ogólnie. Mówiłem wam, że jestem w to dobry. Dobra, tu nikogo nie ma.
Mm, tu nikogo nie ma. No chodźcie. Chodźcie, jacyś gracze. Chodźcie. Halo. Widziałem kogoś, widzowie, widziałem. Dobra, kolejna osoba zabita, ale już za dwie minuty drzwi się otworzą. Hmm. Hmm. Mam tylko jedną minutę. Tylko jedna minuta. Mało. Mało czasu. Ogólnie. Dobra, wychodzę stąd. Czy ja, ko- czy ja widziałem kogoś w tle? Tutaj ktoś jest. Nie ukryjesz się przede mną. No chodź. Chodź tu. Dobra. Kolejna osoba zabita. Okej. Jedna lub dwie osoby przetrwały. dwieście monet dostałem. I piąty level, piąty poziom. Taki ze mnie dobry, a tak naprawdę zły dla wszystkich. Banan, który łamie każdemu kości. Mm. To brakuje mi tutaj jeszcze ten. Jeszcze jedenaście, tak? Tak, jedenaście. Według moich obliczeń do tego brakuje mi jeszcze e, jedenaście. Dobra, dam na ucieczkę. Dam na ucieczkę. Ja miałem na myśli zakaża, zakażanie, a mówiłem ucieczka. W tą mapę ogólnie chyba pierwszy raz gram. Ale wydaje mi się fajna. Dobra.
Hej, no hej. Banan jest tutaj? Nie, nie ma tu banana. Ale plecak się świeci na fioletowo. Dobra, mamy, mamy. Ogólnie. Ok. Okej. O, dobra. Jest i kawałek ciasta. Kawałek tego tortu. Już widzę, nie, niedługo może się pojawić drugi odcinek z serii F NAF Multiplayer. Bo chyba wspominałem, że zrobię z tego serię. To może będzie drugi odcinek z tego. O nie. Wpadłam w skórkę. Czerwono tutaj. Ale wy tego nie widzicie. Banan mnie widział. Bo X-ray mu się pojawił. No nie. Dwa życia mam. Dwa życia tylko mi zostały. O! Widzieliście? Tam był banan. Banan tam jest. Dobra, ja spróbuję skampić się obok wyjścia i pomogę mu tą zagadkę robić. O, albo jednak nie. Albo jednak pomogę. Co tu się stało? Dobra, wyjście się otworzyło. Jedno życie. Chwila, chwila, chwila. Ja tego nie rozumiem. Czemu ja umarłem? Nie rozumiem. Powinno mi się udać. A nieważne. Widzimy się w następnym głosowaniu na mapę. Dobra, widzę, jest y, głosowanie. Ja sobie zagłosuję na Obrana Liceum. W to też nie grałem i ja bym chciał wam pokazać to zakażanie. Dobra, wszyscy... Dobra, większość głosów jest na zakażanie. Tak! Będzie zakażanie, widzowie. Wiecie, wam mogę pokazać tryb zakażanie. Dobra, widzę, właśnie mam tutaj jedno życie.
To, to jest najtrudniejszy tryb, w jaki grałem. Ja grałem w tylko te dwa tryby. Ucieczka i zakażanie. Banan tu jest. Dobra, robię sobie bardzo szybko to. Muszę to tak zespamić. No na fioletowo mi tu pokazuje. No i właśnie on tutaj jest. Ale on chyba nie wie, że on może skakać po stołach. Dobra, jednak wie. Ktoś inny sobie zrobi tę zagadkę. Aha, no nie, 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 nie. Tutaj, tutaj, ja chcę tu. No. Ktoś tam już został zainfekowany. Właśnie widzę. Właśnie widzę, że został zainfekowany. Teraz spróbuję sobie jeszcze to zrobić. Tylko że mi tutaj na fioletowo pokazuje. O, tam są. Widzę ich, tam przez drzwi. Ale dobra, daj sobie spróbuję zrobić. Ogólnie. Dobra. I teraz uciekam sobie tutaj. Dobra, biorę tort. Najgorzej. Ktoś kolejny został zainfekowany. Kurde. No dobrze to nie jest akurat. Powiedziałbym, że jest źle. A nawet bardzo źle. Nie, oni mnie... Oni mnie otoczyli. Chwilę, co? Czemu on się nie rusza? O. O, dobra! Zauważyłem drzwi. Jest źle. Na fioletowo się świeci. Nie, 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 nie. Ale dobra. Idzie mi nieźle. I czy mogę wejść do szafki i kucnąć? Ej, mogę. Jeszcze plecak się świeci na biało, a więc jest git. Już na fioletowo. Już nie jest git. Już jest źle.
Mam nadzieję, że wyjście jest gdzieś blisko, a nawet bardzo blisko. Bo być może dam radę uciec. O nie. To banan. Dobra. Nawet szafki nie sprawdził. A jeszcze nawet żadna zagadka nie została rozwiązana. Żadna minigierka. Kolejny banan. Ale dobra, nawet nie przyszedł do tego pokoju. O, już tu przyszedł, ale znowu nie sprawdził szafki. Nie, nie, nie! O nie! Zauważył mnie. I teraz właśnie widzicie? Macie przykład to zobaczyć. Zamieniłem się w banana. W banana się zamieniłem. Ale jestem bardzo wolny. Dobra, przed wyjściem dam sobie trochę tego. Skórek. Nie można używać w tym trybie. Serio? Dobra, to ja tutaj chociaż wyjścia popilnuję. Tego. I poczekam sobie jeszcze te <clears throat> mniej niż dwadzieścia sekund. A wy nie będziecie tyle czekać, bo zrobię wam cięcie. Dobra, ktoś do mnie dołączył, żeby pilnować. Okej. Ja bym chciał być w następnej rundzie bananem. Bo ja ogólnie uwielbiam być bananem, bo to fajne. No to dam sobie na to kabiny Playtime. W to też jeszcze tą mapę nie grałem. Oczywiście ucieczka. Banana i... Ale śmieszny skin.
Banan jest tutaj? Nie, wcale nie ma. O, jednak jest. Siema, banan. Może po co ja mu się pokazuję? No, mogłem mu się nie pokazywać. Kurde! Znowu mnie dorwał ten banan niedobry. Dobra, ktoś tu do szafki poszedł, to ja szybko uciekam. No kurde! Okej, widzę. To będzie już ostatnia runda na tym odcinku. Okej, widzowie. A więc zaraz się będzie mm, zaczynać nowa runda, bo już były wyniki poprzedniej rundy. I widzowie, napiszcie w komentarzu, czy graliście kiedyś w tą grę. Według mnie jest ona ogólnie bardzo fajna. Co to za tabliczka tam jest z uśmiechem. Dobra, co by tu dać? Mm, to. Ten sobie tryb dam, ten split bananowy, bo jeszcze nie grałem. O, i właśnie będzie tryb, który chciałem sobie przetestować. Jeszcze w niego nigdy nie grałem i sobie przetestuję. Póki co wygląda to jak tryb ucieczka. Banany są tutaj. A to ile to jest bananów? Tam były, tam było pokazane, że dwa. Ale, ale ile będzie, to akurat nie wiem. A za tym bananów tu nie ma. A jednak jest. Ej, no czemu tutaj mi się stamina bez powodu kończy?
Dobra, ja jestem przy, przy drodze ucieczki. Oby mnie tu nikt nie znalazł. I muszę tutaj trzy minuty ogólnie wytrzymać. Trzy minuty. A ja tam widzę banana, skaczę sobie, podskakuję. Gorzej może być jak już... Tak, są dwa banany. Bo widzę, w kadrze nie widać, ale na kompie widać. Gorzej będzie jak już za chwilę będzie droga ucieczki. Jeszcze nie ma, ale jakby była za chwilę, jak te banany tam przyjdą i będą blokować wyjście. Ale gorsze jest jeszcze to, że ja mam jedno życie. Boże, chłopie, zdradzisz mnie. Ty mnie zdradzisz. Ej. Kurde. Ostatni banan jest teraz szybki i płonący. Dobra, poszedł sobie. Udało się! dwieście pięćdziesiąt monet i szósty poziom. O tak. E, wszystkim się udało uciec. Okej, widzowie. A więc to było na tyle w tym odcinku. A my widzimy się być może jeszcze dzisiaj w następnym filmie.